Witam ponownie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Morrowind z Dracaan'em. I jesteśmy nadal na trasie z Nevrasą Dralor, która naprawdę niedługo zarobi strzałę albo kulę w łeb. Bo mnie zaczyna naprawdę drażnić. No i zobaczymy... O, więcej kwiatków. Kwiatki mnie relaksują. O, więcej kwiatków! O, dawaj, dawaj, dawaj. Dobra, na razie te kwiatki sobie oleję. Proszę, niech to będzie gdzieś tutaj. No, szczerze mówiąc, od paru minut nic mnie nie zaatakowało, więc mam złe przeczucia. Proszę, niech to będzie blisko. Bo ona naprawdę zrobi strzałę w łeb niedługo. Jest kaplica. Jest kaplica. Mam nadzieję, że to jest to. No dawaj, szmato! Ktoś tam jeszcze jest w dodatku? Chodź tu. Powiedz mi, że to jest ta kaplica, której szukasz. Czy to są te pola coś tam? O matko, to jest! Tak, to są pola. Dzięki ci za pomoc, Dracaan. Oto obiecana zapłata. Oby wszystkie twe podróże przebiegały bezpiecznie. Mam nadzieję, że tak będą przebiegały szybciej. I bez ciebie. O matko boska. E, dobra, jak daleko jestem od Balmory? Dość znacznie. No dobra, zobaczymy, co jeszcze ten koleś tutaj chce. Szybki zapis. Jeszcze mnie nie zaatakował, więc wnioskuję, że już mnie nie zaatakuje. Widzę, chyba możesz przydać się do pomocy. Mój przyjaciel zaginął i bardzo się o niego martwię. Przyjaciel? Tak, ja i Edras Oril byliśmy w drodze do Vivec, gdy on usłyszał dziwny zwierzęcy dźwięk. Jest on kimś w rodzaju przyrodniaka amatora, więc poczuł obowiązek sprawdzenia, co wydaje takie odgłosy. Od tej pory minęło kilka godzin i obawiam się, że coś mu się stało.
Jeśli uda ci się go odnaleźć i przyprowadzić całego i zdrowego, to wdzięczność ma będzie ogromna. Poszedłbym sam, ale jestem raczej typem naukowca, tak jak on, dlatego właśnie podróżowaliśmy razem. Zawsze to raźniej, prawda? Pomożesz mi? Eee, dobra. Dzięki jak dzięki, naprawdę lękam się o jego życie.
Hurry this up, will you?
Mm. Off! Tubę, to jest Kaguti. No co za... Raz. Dobrze się zaciął, bo w przeciwnym razie bym pewnie zginął. Uuu! Uuu! Au! Au! Kaguti w okresie godowym. Chcę odpocząć! Nie ma ani krzty many praktycznie. Wow! O nie, jest drugie. Mam nadzieję, że tylko on mnie widzi. Jako, że się niby skradam. Ah! Dawaj, dawaj, dawaj. czterdzieści dwa zniszczenia. Bam! O, to też jest w okresie godowym. Ups! Mam nadzieję, że to jakoś się nie zniechęci nikogo do mnie. Mam nadzieję, że ten koleś jest gdzieś tutaj w pobliżu, bo w przeciwnym razie będę znowu szukał, raczej łaził z N P C-em nie wiadomo jak długo. Czy... O! Jakiś mroczny elf? To chyba on? Edras, tak. Dzięki niebiosom, że udało ci się mnie odnaleźć. Nie wiem, co bym tu bez ciebie zrobił. Zapędziła mnie ta, tu grupa Kaguti. Mój przyjaciel jest po drugiej stronie tych bestii. Już ich nie ma. A, znasz już sorry na bla bla bla. Dobra, zaoszczędzimy trochę czasu, chodź tu. Ten tekst był trochę długi niestety. Dobra, przynajmniej on jakoś tam pędzi w porównaniu z tamtą łajzą.
No, szybszy jest. No i co mi dasz? Co mi dasz? Albo ty co mi dasz? Uaktualniono dziennik. Eee, Pewnie się czuję z dala od tych kagucji, dobra, bla, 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 bla. A jak mi nic nie dacie, to ja was zabiję. A, mój przyjaciel Endras, udało ci się go znaleźć. Cudownie. Wielkie dzięki, nawet nie wiesz, jak wiele to dla mnie znaczy. Obawiam się, że nagroda, jaką ode mnie dostaniesz, nie będzie niczym wielkim. O, dzięki! Jednak ten amulet może ci się przydać podczas podróży. Przecież pomógł nam przy wielu okazjach. Uważaj na siebie. Dodano do ekwipunku amulet powolnego opadania. O, w sumie faktycznie może się przydać. Gdzie on jest? Już go przywdziejemy. Hmm. Spróbujemy mały offroad zrobić do Balmory. O, chwila. Coś tu jest. Czyżby nowy grobowiec? Rodziny Sorano. Nie strasz mnie, kurna. Dobra, wchodzimy. Spróbuję się trochę poskradać, zawsze się przyda trochę poziom. O nie! Nie! Nie ścinaj! Głupi crossfire! Muszę zmienić softa do nagrywania. A. Widzę tam szkieleta. Tu jest, zdaje się, zjawa. Tu na pewno jest zjawa, bo widziałem rękę. Cześć, szkielet. O, ma łuk! On ma łuk! Gdzie jesteś? Zbudowałem. Yeah! To wyszło nieźle. Zwykły długi łuk. No ja mam chitynowy, więc... Masz ten, a ja sobie wezmę ten. No i strzały zawsze się przydadzą, zwłaszcza że są żelazne. Wrzos. Fajnie, sporo mączki. Książka. Księga życia i służby, no ale jest warta przynajmniej te czterdzieści. Może się przynajmniej ze dwie dychy za nią wyłudzić.
O, coś tu jest. Topór wojenny za trzy dychy. Nie, nie warto. Nie za taki ciężar. Co to jest? Zamknięte. Oba. Włókno kresz, końcowy cukier i to coś. No dobra. Przywdziewamy wytrych. Ładnie za pierwszym razem. Uff, zwykły pierścień. A co tutaj? O, zawzięte. A, w końcu. Naprawdę? Wow. Bubel. O, cześć. Musiał się wydostać z pomieszczenia. Dobra, szybki zapis. Ta, stąd wyszedł. Nie, jednak nie. Cześć. Spadaj. Gdzie jesteś? Cześć. A, też mi nic nie zostawił. Dobra, co my tu mamy? Korkowiec. Skóra dedry. Ooo. dwieście wartość. Zdecydowanie coś się uda sensownego za nią dostać. Z moimi obecnymi, obecnymi umiejętnościami handlu pewnie jest jakieś osiemdziesiąt. A, to pewnie stąd wyszedł. Bo tutaj nie ma. Popielna sól. No, zawsze się przyda. Mączka kostna. Pułapka. Sondy chyba mam jedną. No. Oj, nie fajnie. No dawaj, mam tylko jedną sondę. O, wow. Fu. Chamska skrzynka. Hmm.
No dobra, trudno. Ah, o, chwila. Dobra, zrobimy szybki zapis. W razie jakby to się okazało śmiertelne. O, lód. Wow. Bo! Konkretnie nie warte. To było tak bardzo niewarte, że aż szkoda. Pieśń uzdrowienia. I, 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 i uzdrowienie serca. O, udało się. Ale fajnie. A teraz kula ognia. Szybki zapis. O, trzeba otworzyć. Mhm. Jeden wytrych poległ. Aha! No dobra, przywdziewamy z powrotem łuk. <clears throat> Kurczę, przepraszam, jeżeli mam coś w gardle, ale no niestety nic na to nie poradzę. Co to jest? Uuu! Won! Co to jest? Uuu! Co to jest? Kurczę! Żarłacz. Ebonowy hełm Sorano, wartość piętnaście tysięcy! Ale to, to ma nazwę. To jest hełm Sorano, więc on do czegoś służy. Więc pewnie jest do jakiegoś zadania, którego jeszcze nie mam. Tak więc wnioskuję, że najlepiej będzie po prostu zostawić go gdzieś w... u siebie w domciu. No ale tak czy inaczej. To była ciekawa istota. Nigdy wcześniej nie widziałem żarłacza. O, a to ty. Dobra, spróbujemy teraz dojść do Balmory. I nie zginąć. O! Nie zauważyłem cię. Ej! Crossfire! W kółko, w kółko. Jak tam w ogóle postęp poziomu? trzy na dziesięć. Pff. Wow. W ogóle to ja jestem jeszcze pierwszym poziomem. Słabo.
W ogóle co ja mam tak w ogóle? Zniszczenie, zaklinanie, przemiana, przywrócenie, alchemia, iluzja, przywołanie, mistycyzm, celność, średni pancerz. Chyba powinienem trochę więcej zdolności, które, których tak częściej używam, sobie podrzucić. No dobra. Chyba mam decyzję, żeby stworzyć postać, która będzie umiała jako tako używać wszystkich szkół zaklęć. Chcę, żeby to był mag dla odmiany, nie te hybrydy, które kiedyś robiłem. Oczywiście będzie nosiła nieco cięższy pancerz niż mag, ale no, po prostu chcę. Eee, tędy? Tak. A właśnie, tam jest ta dziewczyna, która stała sobie na drodze. Będzie trzeba do niej kiedy zajrzeć. Cześć, robaczek. Tak właściwie one chyba coś dropiły fajnego. Maszota. Maść pędraka. Zwiększa się siła woli i wyleczenie z zatrucia. No, całkiem niezłe. Całkiem, całkiem. Dobra, szybki zapis. To jest martwy szczur. E, Balmora w tą stronę. No dobra. Widzę kolejne rozwidlenie. A tutaj Balmora w tą stronę, tak. Cześć, skrzekacz. O, fajnie, tu już jest fort księżycowy, czy jak to tam się wabi. Hmm. Ciekawe, co jest w nim w ogóle. Może jakieś fajne zadania, nie wiem. Będzie trzeba coś zajrzeć. Ja tak w ogóle sobie myślę. Zakończę to zadanie. I może tak z jedno zadanie wątku głównego w końcu pocisnąć. Też nie wiem. Zacznę najpierw, co będzie dalej. Ja chciałbym naprawdę sobie w Gildii Magów trochę tak pocisnąć te zadania, trochę tak podbić swoją rangę, trochę sławy może zdobyć. Tu oziki. Tu oziki fajnie śpiewają. Siemano.
Dobra. Pójdziemy do Gildii Magów. Tak w ogóle, są tutaj dwie gildie, a nie powinny być trzy? Z tego co pamiętam, powinna być jeszcze Gildia Złodziei. Ale nie widziałem nigdzie żadnych znaków. Czy Dracaan ma kwiaty dla Ajiry? Czy masz wszystkie kwiaty, których potrzebuje Ajira? Tak, oto one. Tak, to są kwiaty, których potrzebuje Ajira. Ajira ma dla ciebie kolejne mikstury. Ajira ma nadzieję, że zrobisz z nich dobry użytek. Czyli zabrała kwiaty. O, sześć razy małe przywrócenie many. To mi się zdecydowanie przyda. Oj tak. Tak w ogóle. Mogę ci to jakoś opędzlować? O. E. E. O? A, w Seyda Neen pewnie zostawiłem. Kurczę. Ale mogę je sprzedać. O. No, nie tak źle. Nie jest tak źle. Dobra, zobaczmy, jakie jest następne zadanie, które ona mi zleci. E, obowiązki. Ajira bardzo żałuje, ale Ajira musi bardzo ciężko pracować nad tymi raportami, żeby Ajira mogła wygrać swój zakład z Galbedir. Ajirze potrzebna jest teraz ceramiczna misa. No i nie zgadnę, muszę do jakiegoś lochu iść, tak? Masz tu dziesięć smoków, Ajirze potrzebna jest ceramiczna misa. Ajira myśli, że w miejscowości Balmora... Ravir? A. Okej.
Speak freely.
To jest bardzo proste zadanie. Myślałem, że będę musiał iść do jakiegoś grobowca, żeby jakąś misę zdobyć dla niej. Okej, Ravir był gdzieś w tą stronę. Pamiętam, bo często handlowałem z nim w przeszłości. Ravir, tak. Cześć kocie. Jakąś ceramiczną misę potrzebuję. Misa z ceramiki. Pff, dobra, na tym będę się, nie będę się nawet sprzeczał. Dostałem osiem za samą podróż tutaj. <laughs> Bardzo przyjemne zadanie. No i dobra.
O! Ajira musi odnaleźć swoje skradzione raporty. Co się stało? Ajira bardzo potrzebuje twojej pomocy. Galbedir ukradła raporty Ajiry o właściwościach, jakie mają tutejsze grzyby i kwiaty. Ajira wie, że Galbedir nie opuściła Gildii Magów, Gildię Magów, więc raporty muszą być gdzieś w pobliżu. Eee, Amisa? Ceramiczna misa? Owszem, Ajirze jest potrzebna ceramiczna misa. Masz ją? Tak. Fajnie. E, no dobra.
Welcome.
Czyli gdzieś... Hmm.
What assistance can
Najpierw wypytajmy to Wise. Cześć, Mato. Ta, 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 ta. Yy... Skradzione raporty. Oczywiście, że nie. Czy sugerujesz, że okradłbym koleżankę z gildii? Tak.
I really don't have time for this, so make it quick.
Wow! Kamionkowa taca. Szkoda, że jej wcześniej nie ukradłem. Nie, tu jej nie ma. Chwila. Aha! Wiedziałem, że coś widziałem, ale myślałem, że tam będzie. Dobra, tu jest o grzybach. Czyli po prostu mam się rozglądać. Kurczę, crossfire! Zaczyna być naprawdę męczące. Dobra, co my mamy tutaj, powiedzmy? Nie. Hmm. Tu też nic nie widzę. O! Dobra, tu mamy i od kwiatów, i od grzybów. Czy Dracaan ma skradzione raporty Ajiry? Tak, oto one. Doskonała absorpcja many. Doskonała tarcza błyskawic, fajnie. Tarcza mrozu i mikstury tarczy ognia. Bardzo fajnie. To jest zdecydowanie bardzo fajne. Obowiązki? Ajira zna wiele sekretów, ale Dracaan nie może ich na razie poznać. Porozmawiaj z Ajira, kiedy dojdziesz do rangi czarnoksiężnika. O, wow. Eee, Ranis Atris może mieć dla ciebie jakieś obowiązki, ale Ajira jej nie lubi. A, no cóż. Może dobra przyjaciółka Ajiry Edwina Elbert z Gildii Magów Valdrun będzie mogła pomóc.
Nie.
So what do you want?
Możesz mnie czegoś nauczyć? Włócznia, przywołanie truposza, na razie nie. Kaprys poety, odporność na choroby. Hmm. Ale mam mało kasy, się dopiero zorientowałem. Zaklęcia. Tarcza, uspokojenie, uspokojenie. Hmm. Bariera. dwadzieścia punktów aż. Hmm. Lewitacja. Tarcza błyskawic, przywołanie podatności. Zaklęcia. No, jak będzie coś ciekawego. I znowu mi blokujesz drogę.
You have something to say to me?
Proszę, miej jakieś fajne zaklęcia. Ach, księżycowy cukier. Kurczę, delikatnaś. Jesteś orczycą w końcu, kurna. Zaklęcia. Rozproszenie, wyleczenie z... A, u innych. Kierujący balsam. Nie. Odtrutka baliny też nie.
Say your needs.
Czyli kupa masz. Hej, Łajzo, chcę awans. E... Gratulacje, twój obecny oficjalny tytuł to Terminator Dracaan. Ucz się pilnie i wykonuj swoje obowiązki. Mam jeszcze jakieś? Aha. Terminator nie znajdzie u mnie żadnej pracy, jednak dowie, dowiedz się, czy nie należy ci się awans. Tak też zrobimy? Gratulacje! Twój obecny oficjalny tytuł to Czeladnik Dracaan. Ucz się pilnie i wykonuj swoje obowiązki. Masz coś dla mnie? Trzeba przekonać byłego Telwani, że powinien dołączyć do nas. Kiedy już tam będziesz, możesz przy okazji odzyskać od Nanwe jej należność względem gildii. Eee, dołączyć do nas. Interesujący nas Telwani nazywa się Larar Perelot. Przebywa w Sulipund. O matko, gdzie to jest? Jeśli nie uda ci się namówić go do wstąpienia do na, w nasze szeregi, zabij go. Kiedy już tam będziesz, odzyskaj od Manwe jej należności względem gildii. Przebywa niedaleko w Punabi. Dobra, najpierw zobaczmy te Sulipund. Znajduje się na drodze do... na drodze z Punabi. Leży tuż przed rozstajami. A gdzie jest Punabi? Opuść miasto Balmora i udaj się na wschód, gdzie leży Fort Księżycowy. Przejdź przez stary dwemerowy most na północ od fortu prowadzący do Molag Amur.
Wow. Miń ruiny i podążaj krętymi szlaka, krętym szlakiem na wschód, aż dotrzesz do jeziora. Marandus będzie na południow-, na południu. Wow, moje czytanie, ja pierdzielę. Zaznaczę tę twierdzę na twojej mapie. O, fajnie! Z Marandus idź na północ ścieżką pomiędzy wzgórzami Punabi znajdzie, znajduje się teraz po twojej prawej stronie Sulipund. Kawałek dalej po lewej. Podążaj za drogowskazami do Molag Mar. Och, to będzie dość bolesne. Manwë od wielu lat uchyla się przed spłatą swych należności. Wynoszą one wraz z odsetkami już ponad dwa tysiące septimów. Auć! Podobno prowadzi ona jakieś badania w Punabi, blisko leży Sulipund, w którym przebywa Lanar Berat. Jeśli zdołasz przekonać ją do zapłacenia, to podziel... O, to podzielę się z tobą tymi pieniędzmi. Fajnie! W przeciwnym wypadku po prostu ją zabij. Też fajnie.
May I help you?
Aha, no właściwie mogę jeszcze raz awansować? Gratulacje, twój obecny oficjalny tytuł to Iluzjonista Dracaan. Ucz się pilnie i wykonuj swoje obowiązki. Jeszcze raz? Spełniasz nasze wymagania, Dracaan, ale pozostały ci jeszcze obowiązki, które musisz wykonać, które musi wykonać każdy przyszły przywoływacz. O, będę przywoływaczem, czyli summoner. No i dobra, tą optymistyczną wieścią chyba zakończę już ten odcinek, tak więc zapraszam na następne i do zobaczenia.